To sposób na strasznie śmierdzące robaki. Pokażę Ci, jak go zastosować, żeby pozbyć się tych niechcianych robaków. Te robaki to tarczówki marmurkowate, to niebezpieczne insekty dla roślin. Są znane z nieprzyjemnego zapachu, który wydzielają, gdy są zagrożone lub zgniecione. Pokażę Ci miksturę, która uratuje Twoje kwiaty. Na początku weź dzbanek. Następnie wlej dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Do dzbanka z wodą wlej sto mililitrów octu. Teraz potrzebujesz płynu do zmywania naczyń i wlej jedną łyżkę do dzbanka. Do mikstury dodaj przyprawy, takie jak czosnek, cynamon i paprykę. Po kolei wrzuć po jednej łyżeczce do dzbanka i energicznie wymieszaj wszystko. Przecedź miksturę do kolejnego dzbanka. Taka mikstura to gotowy środek na śmierdzące owady. Podlej nim swoje rośliny, a już nie zobaczysz więcej robaków w swoim domu. Pamiętaj, żeby stosować miksturę regularnie, aby zapewnić długotrwałą ochronę. Wrzuć zapałki do wody. Nawet nie przypuszczasz, że mają one w sobie tak genialne właściwości. Do naczynia wlej pięćset mililitrów gorącej wody. Następnie wrzuć kilka zapałek do dzbanka z wodą. Zacznij delikatnie i równomiernie mieszać zawartość dzbanka. Po chwili zauważysz, że woda zaczyna się zabarwiać. To oznacza, że siarka zaczyna się rozpuszczać i schodzić z zapałek. Kontynuuj mieszanie przez kilka minut, aż cała siarka się rozpuści. Po tym czasie wyciągnij patyczki od zapałek na bok. Powstałą wodą podlej kwiaty. Siarka zawarta w wodzie działa jako naturalny fungicyd. Pomaga zwalczać grzyby i pleśń. Dzięki temu twoje rośliny będą zdecydowanie zdrowsze. Siarka wspomaga również rozwój korzeni. Regularne stosowanie tej mikstury poprawi kondycję kwiatów. Twoje rośliny będą bujniej rosły i lepiej kwitły. Musisz sam spróbować. Ten trik prawie nic nie kosztuje, a jest genialny. Twoje kwiaty odwdzięczą się pięknym, intensywnym wzrostem. Od tego naturalnego nawozu moje kwiaty rosną jak szalone. Zawiera wszystko, co potrzebują kwiaty. Mogę go używać do każdej rośliny w domu. Moje rośliny w końcu przestały chorować. Ich korzenie się wzmocniły, kwiaty są piękne i zdrowe. Dzięki tej odżywce kwiaty doniczkowe mają duże i zielone liście. Ten nawóz zwiększa ilość pąków i pędów roślin kwitnących. Domowa mikstura posiada wszystkie najważniejsze pierwiastki: potas, fosfor, wapń, krzem, cynk i inne pierwiastki. Do przygotowania jej na samym początku potrzebujesz ryż i blender bądź młynek do kawy. Z ryżu zrób mąkę ryżową. W międzyczasie uszykuj słoik. Gotową łyżeczkę mąki ryżowej wsyp do słoika. Dodaj jedną łyżeczkę cukru. Zgrzej pięćset mililitrów gorącej wody. Zalej wodą mieszankę. Słoik zamknij i odstaw na trzy dni. Po tym czasie przecedź naszą miksturę przez drobne sitko. Rozcieńcz ją. Na każde sto mililitrów nawozu dodaj pięćset mililitrów wody. Resztę zawartości słoika możesz pozostawić na później.
Teraz możesz podlać naszą miksturą kwiaty i czekać na efekty. Ta śruba będzie podlewać twoje kwiaty. Ten trik sprawi, że twoje kwiaty będą się same podlewać. Weź śrubę lub gwóźdź. Wybierz największy, jaki masz. Potrzebujesz także pustej butelki oraz sznurka. Owiń sznurek wokół śruby, ale zostaw około trzy centymetry wolne od jej dołu. Utnij około pięćdziesiąt centymetrów sznurka i przymocuj jego drugi koniec do nakrętki na śrubę. W tym momencie system nawadniania jest już gotowy. Pokażę Ci, jak to działa. Zanurz mechanizm w wodzie, wystarczy wrzucić go do szklanki z wodą na kilka minut. Następnie weź butelkę i napełnij ją wodą. Wrzuć do niej nakrętkę, do której przywiązany jest sznurek. Ciężar nakrętki spowoduje, że spadnie ona na samo dno. Teraz włóż gwóźdź do doniczki z wybraną rośliną. Wreszcie system nawadniający może działać sprawnie, podlewając twoje kwiaty, gdy nie masz czasu lub nie ma cię w domu. Kiedy wiesz, że wyjeżdżasz, a nikt nie podleje twoich kwiatów, umieść mechanizm w większej butelce lub najlepiej w misce. Sprawdzi się ona idealnie pod twoją nieobecność. Dzięki temu trikowi kwiaty nigdy nie uschną, tylko będą pięknie rosły. Każda roślina rośnie i kwitnie od tego pięć razy szybciej. Zamiokulkas, petunia, pelargonia, a nawet sundavilla lubi ten nawóz. To pomoże stymulować rozwój mikroorganizmów w glebie, które przyczyniają się do lepszego przyswajania składników odżywczych przez rośliny. Jest to szczególnie ważne w warunkach domowych, gdzie gleba może nie być tak bogata w składniki odżywcze jak w środowisku naturalnym. Aby przygotować taki nawóz, wystarczy odrobina skrobi ziemniaczanej lub kukurydzianej. Każdy ma ją w domu. Rozpuść niewielką ilość skrobi w wodzie. Już jedna łyżeczka na litr wody wystarczy. Wymieszaj dobrze, aby skrobia się rozpuściła. I wtedy podlej swoje rośliny. Nawożenie roślin skrobią, taką jak skrobia kukurydziana lub ziemniaczana, ma bardzo pozytywny wpływ na glebę. Mało który produkt ma tak wielką moc. Skrobia dostarcza węglowodanów, które stymulują rozwój pożytecznych mikroorganizmów w glebie. A nic tak nie wpływa na dobry rozwój roślin, jak właśnie odpowiednia gleba. Nałóż pastę na cebulę, a każdy kwiat ożyje i zakwitnie na nowo. Tak zahamujesz rozwój chorobotwórczych bakterii i grzybów. Zabija pasożyty i odstrasza różne szkodniki. Pokrój cebulę w krążki, a następnie w paski. Włóż je do miseczki i zalej wodą. Dodaj łyżkę pasty do zębów i wszystko dobrze wymieszaj. Nakryj miseczkę folią i pozostaw miksturę na sześć godzin. Następnie przecedź całość przez sitko. Przelej uzyskany płyn do butelki z aplikatorem. Spryskuj liście kwiatów.
Możesz również delikatnie przetrzeć liście na przykład storczyków. Resztki cebuli możesz nałożyć bezpośrednio na ziemię wokół kwiatów. Następnie zasyp cebulę ziemią, aby lepiej się rozłożyła. Taki naturalny nawóz dostarcza roślinom przez długi czas niezbędnych składników odżywczych. Twoje kwiaty będą wyglądały zdrowo i pięknie. Spróbuj sam i zobacz efekty. Nawet jedna tabletka może uratować każdy domowy kwiat. Wiele osób nie wie, jak ważne są suplementy dla roślin. Witaminy i minerały możemy znaleźć w swojej domowej apteczce. Dzięki nim efekty naszej pracy będą genialne. Wystarczy poświęcić chwilę, aby poznać ich zastosowanie dla roślin. Aspargin zawiera magnez i potas. Na liściach niedobór tych pierwiastków objawia się żółknięciem. Rośliny słabną i nie kwitną. Dzięki tabletkom z potasem i magnezem kwiaty odżyją i będą bardziej bujne. Wystarczy, że w ziemi zrobisz małą dziurkę. Włożysz tam tabletkę, zakopiesz ją i podlejesz kwiat wodą. Stosuj raz na dwa lub trzy tygodnie, a zobaczysz różnicę. Glicyna to aminokwas, który jest podstawowym składnikiem tkanek roślinnych oraz chlorofilu. Glicyna poprawia wchłanianie się składników odżywczych przez korzenie roślin z gleby i zwiększa stężenie chlorofilu. Liście roślin i pąki kwiatów zdecydowanie lepiej rosną dzięki niej. Wystarczy rozcieńczyć jedną tabletkę w litrze wody i podlać nią kwiaty. Aspiryna uodparnia rośliny na choroby i przyspiesza ich wzrost. Kwas salicylowy, który znajduje się w aspirynie, naturalnie występuje w roślinach. Wzmacnia ich system odpornościowy i chroni przed szkodnikami. Raz na dwa miesiące wrzuć jedną tabletkę do naczynia i zalej pięćdziesięcioma mililitrami wody. Stosuj jako spray lub jak odżywkę do podlewania. Wapń jest składnikiem ścian komórkowych, wpływa na ich przepuszczalność, aktywuje enzymy, neutralizuje kwasy organiczne oraz wspiera rozwój i wzrost korzeni. Uczestniczy w procesach wchłaniania azotu oraz uodparnia na szkodniki. Zgnieć tabletkę i rozrób w pięciuset mililitrach wody. Podlewaj nią rośliny raz na trzy tygodnie. Tryptofan hamuje stres, przez co zapobiega zahamowaniu wzrostu i rozwoju roślin. Jest idealny dla roślin po przesadzeniu do nowej doniczki lub przestawieniu w nowe miejsce. Dwie kapsułki wsyp do wody, rozpuść i podlej nią rośliny. Jod genialnie wspomaga wzrost i zdrowie roślin. Jest powszechnie stosowanym środkiem do walki z chorobami grzybowymi i bakteriami. Mało kto wie, ale jeszcze żadna bakteria nie uodporniła się na działanie jodu. Kiedy rośliny chorują i nie wiesz, co im dolega, podaj im jod. W litrze wody rozcieńcz pięć tabletek w letniej wodzie i poczekaj, aż wystygnie. Następnie podlej nią kwiaty.